Dotarłem do centrum Batumi. W ten sposób to wygląda. Jak widać, nie jest jakieś majestatyczne. Budynki jak budynki, sklepiki jak sklepiki. Do tego jeszcze zaczął padać deszcz. Zjadłem sobie, nie wiem co to było, coś z serem i kiełbasą przygrzewane na grillu. Jak widzicie, wszędzie na świecie jest bardzo podobnie. Handel jest ten sam. Dziękuję. Pieniądze to pieniądze. Każdy chce zarobić. Każdy próbuje sprzedać, przyciągnąć klienta. Kręcę się już parę godzin po Batumi. Wszystko generalnie wygląda już później tak samo. Centrum wygląda bardziej jak centrum mniejszej naszej jakiejś mieściny, a nie dużego miasta. A przecież Batumi to jest dość duże miasto z tradycjami, stare. Mówiąc uczciwie, szukając centrum, to po nim łaziłem. Cały czas pytałem, gdzie jest centrum, gdzie jest centrum. Pokazywali mi to tu, to tam, to siam. Aż w końcu znalazłem gościa, który dobrze mówił po angielsku i się go pytam. Może mi pan pokazać centrum, bo od godziny usiłuję tam dotrzeć. A gość do mnie, że jest, jestem w centrum, w samym centrum. Eee, zdziwiłem się, no co mogę powiedzieć, tak wygląda centrum. Także poza promenadą, która naprawdę, naprawdę jest zadbana i brzegiem wybrzeża, plażą, to reszta nie wygląda zbyt okazale. Taki slumsik.
U nas już tak tylko wygląda w gorszych dzielnicach, a i nawet wygląda to niebo lepiej niż tutaj. Generalnie będę już się zbierał z powrotem, jeszcze pójdę sobie port zobaczyć na swój hostel, ażeby wykorzystać te pieniążki, które w niego zainwestowałem, poprać się, doprowadzić do, do stanu używalności, możliwe, że na kolejny tydzień podróży. A wieczorkiem wyjdę sobie zobaczyć, jak wygląda tutaj życie wieczorne. Tutaj jest jakieś stare nabrzeże portowe, a tam widzimy port. Ale chyba nie ma tam wstępu, bo żadnych ludzi nie widzę. Także niestety nie jest to tak jak u nas, tylko jest to, jest to zamknięty teren. Korzystając z sytuacji sobie tutaj przyklapnę na moment, gdyż od trzech i pół godziny cały czas chodzę, a z moimi nogami nie jest najlepiej. Dzisiaj musiałem założyć stare adidasy, które mam już dobre sześć siedem lat, całe podziurawione. Ale buty trekkingowe wyrządziły tyle szkód w moich nogach, na moich nogach. A w tych butach jest mi bądź co bądź bardzo wygodnie, że postanowiłem im zrobić też taki jeden dzień restu, żeby wydobrzały. Co nie zmienia faktu, że cały czas mi nogi bolą od, od samego faktu ciągłego chodzenia. Niemniej chodzi mi się bardzo dobrze, dlatego że przez ostatni tydzień zapierdzielałem wszędzie z tym wielkim plecakiem. Wcale nie lekkim. Niekiedy nawet bardzo ciężkim. Korzystając z okazji, chciałbym też z tego miejsca, z Batumi, ładnie przeprosić moją śliczną narzeczoną i powiedzieć, że bardzo ją kocham i bardzo bym chciał, żeby ze mną tutaj była. Chociaż ostatnie dwa dni mnie denerwowała. Ale ciężko mi się jest z nią kłócić na odległość. W ogóle się z nią nie lubię za bardzo kłócić. No ale weź tu, wypisz swoje racje, używając nerwów. Nawet nie można wykrzyczeć. Także pozdrawiam cię, kochanie, ucałuj moje pieski. Nasze pieski, przepraszam. Zawsze się zapominam. Idę bezpiecznie, kochanie, do swojego pokoju pisać. Jak na pierwszy dzień w Gruzji jestem zadowolony.
Generalnie jestem zadowolony, że tutaj dotarłem. Kto by nie był. Mam nadzieję, że będzie teraz tylko lepiej. Zrelaksowałem się, wyluzowałem się, zeszły ze mnie wszystkie jakieś takie troski, śpieszenia się, czy dojadę, czy nie dojadę. Jestem. Tak, wracam, wracam i wrócić nie mogę, bo wybrzeże Batumi jest po prostu czymś pięknym. Zobaczcie sami. Tam jest cała panorama Batumi, port, a tam w oddali widać śnieg w górach, co też jest dla mnie bardzo zaskakujące, bo jest niesamowicie parno i w tym wszystkim ciepło. Batumi, bardzo fajne miasteczko, wyluzowane, ludzie spokojni. Bardzo mi się podo- podobają takie miejsca, gdzie widać, że ludzie nie pędzą aż tak mocno, jak to się zdarza w bardzo dużych miastach. Wszędzie się śpieszą. Nie, tu nie. Tu sobie ludzie spokojnie chodzą, zwiedzają, piwko piją, kawusie piją. Też pewnie pracują, ale na wielkim luzie. Tam już na horyzoncie widać skręt i za tym będzie mój park. Chodzę do swojego hostelu. Dzisiaj dość dużo kilometrów pykłem po mieście. Nie zwiedziłem całego, tylko tą nadmorską część. Zamierzam trochę odpocząć i wieczorem znowu wyruszyć. Teraz y, udaję się w kierunku zjazdu na Kutaisi. E, będę łapał stopa. E, na C S-ie szukam noclegu w Kutaisi. Mówiąc tak. uczciwie, byłem taki wczoraj zmęczony e, po całej tej podróży, że nawet nie miałem czasu poczytać, ani nawet mi się nie chciało e, na, na temat planu mojej podróży. E, muszę się zabrać za ten przewodnik, dlatego że na razie czytałem go gość, dość pobieżnie. E, Batumi jako miasto dupy nie urywa. Naprawdę piękna promenada. E, ulica e, Marii i Lecha Kaczyńskich, dlatego że Gruzini bardzo cenią tego prezydenta, dlatego że to on jako pierwszy e, uznał e, Gruzję jako kraj. Co do gospodarzy mojego hostelu, Zapowiadało się wszystko bardzo pięknie. E, gospodyni, która mnie przyjęła, zapraszała mnie od, od razu do living roomu, na wino i tak dalej. Ja powiedziałem, że pierw idę do miasta, a ewentualne jakieś tam picie mocniejszych trunków, jakim jest e, wino gruzińskie, zresztą bardzo dobre, e, to raczej po południu, jak wrócę z tego miasta. Kiedy wróciłem, miłej gospodyni już nie było, za to był dwudziestodziewięcioletni, jak później się okazało, Gruzin, który też mnie zapraszał na wino. Wszystko zapowiadało się bardzo fajnie. O godzinie dwudziestej trzydzieści w końcu poszedłem do niego. Pogadaliśmy przez jakieś trzy czy cztery minuty, po czym gość zaczął bawić się telefonem, Facebookiem, ciągle gdzieś wydzwaniać. Każdy telefon był po jakieś pięć dziesięć minut. Tak sobie siedziałem dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, oglądając telewizor. Później przyszedł jakiś jego kolega, Gruzin. W tym wszystkim totalnie mieli mnie w dupie. Siedziałem tam koło czterdziestu minut. Wina żadnego nie postawili. Gruzin poszedł, a gość zamiast wrócić ze mną do rozmowy, zaczął się bawić telefonem. Nie wytrzymałem, wstałem i powiedziałem, że mam pranie do zrobienia i muszę iść do, i muszę iść do góry. Po czym Gruzin się lekko zbulwersował i powiedział, no ale my mieliśmy wino przecież pić. Mówię, no dobra, to ja zejdę za dwadzieścia minut, jak zrobię to pranie. Nie chciałem z siebie już robić idioty. No i schodzę po dwudziestu minutach i Gruzin wyciąga wino. Nalewa pełną szklankę. Wznosimy to za przyjaźń gruzińsko-polską. Zaczynamy rozmawiać i znowu dzwoni telefon. Kolejne piętnaście minut Gruzin stał na balkonie i rozmawia przez telefon. Później przyszedł i powiedział, że musi gdzieś wyjść. Jak wyszedł, to nie było go dwadzieścia pięć minut. Przez dwadzieścia minut czekałem, ale po dwudziestu minutach mówię sobie, no jakieś jaja koleś sobie robi. Wywalił, wych, wychyliłem szklaneczkę i opróżniłem je do dna. Po czym poszedłem do góry. Widziałem przez balkon, że Gruzin jeszcze przez dziesięć czy piętnaście minut rozmawiał. Jak zorientował się, że ja już tam na niego nie czekam, to wrócił do kolegi. Ja przynajmniej się wyspałem. Spałem prawie jedenaście godzin. Jednak siedem dni podróży w jakiś sposób wymęczyła mnie. Teraz czuję się normalnie, nogi odpoczęły. Jakbym dopiero co z domu wyruszył. Także jest okej.
I ain't so sure.
Yeah. Well, I, I, I stopped looking at.
I tym sposobem w ciągu dwóch godzin dotarłem do Kutaisi. Stopowanie w Gruzji to coś pięknego, każdemu polecam. Nie byłem jeszcze w kraju, gdzie stop szedł aż tak łatwo. Wyciągasz rękę, dwa samochody i od razu się ktoś zatrzymuje. Ludzie z całego świata, uczcie się od Gruzinów, jak się ludzi przyjmuje. Jestem w drodze do Kutaisi, do centrum. Dostać się tutaj nie było żadnym problemem. Bez sensu w ogóle tutaj płacić za jakiekolwiek busiki. Na pewno nie zamierzam. Za busik musiałbym zapłacić dziesięć tych ich. A tak jeżdżę sobie za darmo. Jest to o tyle proste, że nie ma z tym w ogóle żadnego problemu.
Здорово, брат!
Hello!
Hello! Hello! Ი, გადამაღებდი?
No, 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 no.
No, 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 no! ჰა? რა უნდა?
Georgia? Georgia?
Georgia, ხო?
Polonia.
Პოლონია, давай, пиво хочешь?
Polonia. O, piwo.
Пиво, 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 давай! Пойдем, пиво. Само?
Ale, ale pu puść, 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 puść.
ა? პუი, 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 რა, წამოდი.
Tylko wysiadłem, od razu zaczepił mnie jakiś koleś i mówi, idziemy na browara. To już moje drugie jest, trochę mi się w głowie kręci, bo jeszcze nic nie jadłem, ale jak tak dalej pójdzie, to do centrum dotrę pijany. Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać, że obcy ludzie z ulicy mnie biorą i od razu mi stawiają piwo. Gość chciał mnie zaprosić dalej, ale wiedziałem, że już jest dobrze porobiony, także sobie odpuściłem. Nie chcę znowu płacić za hostel, więc w grę wchodzi tylko i wyłącznie namiot albo przenocowanie jakichś dobrych ludzi. Widoczki też są imponujące. Welcome in Georgia. Jeżeli gdzieś bym znalazł hostel za dychę, dziesięć to jest dwadzieścia złotych, to bez problemu poszedłbym do hostelu. dwadzieścia złotych to nie jest jakoś dużo. Stać mnie jeszcze, gdyż przez ostatnie osiem dni nie wydałem za dużo gotówki. Poszło tego z trzydzieści, trzydzieści pięć euro. Jestem już tutaj ósmy dzień w podróży. W sensie I myślę, że się po prostu oswajam. Na początku pozwalałem sobie na wiele, ale to też nie na tym to polega, żeby jechać w końcu na wakacje, bo to są moje wakacje, mój urlop i biedować cały czas. To nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żeby dobrze czas spędzać. Na biedaka to nie znaczy na żebraka. W miarę możliwości, tanio, ale też wygodnie. Także nikt mi nie może zarzucić, że wydałem jakoś bardzo dużo pieniędzy, żeby tu przyjechać, dlatego że spędziłem przynajmniej z pięć sześć nocy w namiocie i żywiłem się tym, co mam. W zasadzie moje jedyne wydatki szły na moje jakieś tam niepotrzeby, a zachcianki. Teraz mam zachciankę jedzeniową, jestem głodny. Idę zobaczyć na drugą stronę, co jest do jedzenia, bo widzę tutaj jakiś bar. Mam nadzieję, że sobie coś kupię. Niestety wszędzie już obowiązuje cyrylica. Ten hamburger dobrze wygląda. Jakby mi z niego cebulkę wyciągnęli, to bym się cieszył. Mam dzisiaj zamiar zalać pałę, brzydko powiedziawszy. A o godzinie, jak się zrobi zimno, zacznę szukać miejsca na nocleg. Chyba że ktoś wcześniej mnie zgarnie na nocleg. Co by było bardzo miłe, czego się spodziewam. W każdym razie jutro Tbilisi, a później ruszam na Kazbek. Fajnie by było wejść na tą górę, pięć tysięcy trzydzieści trzy metry. Turcja versus Gruzja wypada dużo lepiej. W Turcji już zostałem zaproszony i do restauracji. Każdy Turek, który mnie podwoził, coś mi kupił. Także naprawdę o Turcji nie mogę powiedzieć nic złego. Ze stopem też tam jakoś strasznie nie było. Do pół godziny. Chciałbym odwiedzić miasto Gori, skąd pochodził Stalin, gdzie jest muzeum jego pamięci. Stalin generalnie nie był zbyt dobrym człowiekiem, ale zapisał się w historii dość konkretnie. Także nie to, że popieram jakoś sowietyzm, lubię Związek Radziecki, bo, bo jestem Polakiem i wcale go nie lubiłem. Nie lubię i nie będę lubił.
Do Rosji jako do ludzi nic nie mam, ale do polityki imperialnej, radzieckiej już niestety mam duże ale.
Это почему, сколько стоит у вас? Это видеокамера.
Ja żurnalist.
Журналист, я, я, я тоже.
А, журналист. Я так, журналист.
Żurnalist? Ja...
Я на камеру работаю. У меня тоже.
Mogę? Mogę? Nie ma problemu? No problem?
Не, не.
Ja youtuber, youtuber. Ja jadę przez Gruzję, cała, Gruz cała Gruzja i pokazuję, jak ja z ludźmi żyję.
А,
Nie płacę za hostele.
Гоча, гоча.
Rafał, Rafael, Rafael from Polonia.
Давай.
Бежан, бежан, бежан.
Polonia, Georgia, Polonia, good friends.
Да, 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 good friend.
Good friends and I... Pol Georgia is very good friends. Everybody say okay. Generalnie nie mam w zasadzie żadnego problemu do gadania się czy skumania z Gruzinami. Naszym wspólnym tematem od razu po tym, skąd jesteś, jest niechęć, jaka jest i tutaj, jaka jest i u nas do imperialnej Rosji. Mamy wspólną historię. Obydwa nasze narody miały z nimi problemy. To nas łączy i zawsze jest o czym porozmawiać. Hello! Staram się jeszcze walczyć z obnażaniem ludzi zaufaniem, bo z tym mam problem. Każdy tu wygląda podejrzanie. Jakbym był policją w Polsce, każdemu tutaj jednemu dałbym pięć lat za wygląd. Z dnia na dzień coraz pewniej. O, doszedłem do parki, to tutaj mają niczego sobie. Muszę to przyznać. No po prostu rewelacja. Zastanawiam się, czy nie chlapnę sobie jeszcze jednego piwka w tym oto parku, bo pewnie tutaj jest, w każdym parku. O, tam jakiś posąg, pójdziemy zobaczyć. Nie wiem, kto to jest, ale posąg jest zacny. Idę dalej. Zaraz będzie ciemno. Nie wiem, jak to dzisiaj będzie z tą nocą, ale mam to w nosie. Jest ciepło, w razie czego nawet się prześpię na ławce. Fontanny na każdym kroku, jak mi się to podoba. Zobaczcie sami. Jedna, a z drugiej strony druga. Takie same. Hello. Jest dobrze. Nareszcie czuję, że podróżuję. Dotarłem do centrum Kutaisi. Na środku piękna fontanna. Naprawdę bardzo okazała.
To jest główny punkt, centralny punkt Kutaisi. Te miasta tutaj wszystkie tak wyglądają. To nie, to nie są takie metropolie jak nasze, gdzie budynki są wielkie, pełno ludzi w garniakach. Nie! To wygląda jak nasze małe, prowincjonalne miasto, tylko troszeczkę ładniej zadbane. piętnastego maja, godzina za piętnaście dziewiąta czasu gruzińskiego, bo jest dwie godziny różnicy. Centrum Kutaisi. Niestety od samego rana mocno pada deszcz. Najgorsze to jest to, że jestem rozłożony przy samym, przy samym centrum, przy samym słynnym placu z fontanną tego całego budowniczego. Czekam na jakiś logiczny moment, żeby się złożyć, eee, bo musi być chwila bez deszczu. Niestety ciężko jest z tym drobnym momentem. Muszę czekać. Centrum Kutaisi, godzina dziewiąta, niedziela. Wszystkim autostopowiczom i tanim podróżnikom polecam tą miejscówę pod namiot. Przy samym centrum, przy samym głównym placu. Tam jest fontanna, bardzo ciche, spokojne miejsce. Nikt tędy nie chodzi. Wieczorem śmiało można się rozłożyć, wcześnie rano złożyć. Mnie niestety trochę zatrzymała pogoda. Ławeczka z daszkiem. Można sobie usiąść, można sobie coś zjeść. Naprawdę polecam. Szybkie mycie ząbków i śmigamy zwiedzać miasto, tak żeby do godziny szesnastej, siedemnastej się z tym wyrobić i ruszyć w kierunku najprawdopodobniej Gori, e, miejscowości, gdzie się urodził Stalin, gdzie chciałbym zwiedzić e, muzeum poświęcone jego osobie. Następnie będę się kierował do Tbilisi, gdzie też sobie na pewno spędzę e, jeden bądź dwa dni, z racji, że to jest stolica i, i dużo dobrego słyszałem o tym mieście.
A później najprawdopodobniej będę się przedostawał e, w kierunku Kaukazu Wysokiego e, drogą wojenną, słynną drogą wojenną, która się ciągnie przez dwieście kilometrów aż do granic Rosji. No nic, zbieram dupę i zapierdzielam pod górę do katedry, do słynnej katedry, w której już e, msze się dawno nie odbywają. Ona też nie pozostała w dużej mierze oryginalna, gdyż e, wielokrotnie została zburzona. E, Osmań, osmańscy najeźdźcy wysadzili ją, niszcząc ją praktycznie w osiemdziesięciu procentach. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku trwają prace, ażeby, ażeby ją odbudować. Także jest wpisana na światową listę UNESCO, aczkolwiek Gruzini za bardzo się nie przejmują e, e, zaostrzeniami, przepisami dotyczącymi przebudowy i rozbudowy i odbudowy i po prostu robią to po swojemu.
Top near robbing the banks ain't good for my shoes. The tools that you give are the tools you could use. See, I got the dust track, it's ketchup in my throat. I'll stick in the oars, you best buy your own boat. Don't hate the sun gods, it's all they can do. Transmission was made, but it ain't coming through. Fake me a sign, see I lie in the road. Time it will point and we'll get the whole load.